Jesteśmy w Przedszkolu Publicznym Kornela Makuszyńskiego w Szczecinku. Spotkaliśmy się, ponieważ organizujemy tutaj takie zajęcia w ramach projektu Zaklockowani. Udało nam się ten projekt zrealizować z grantu Rosnę z matematyką z Fundacji mBanku. No i spotykamy się tutaj z dzieciakami raz w tygodniu. Mamy dwie grupy po 12 dzieci. Jedna grupa to jest grupa dzieci takich szczególnie uzdolnionych matematycznie. Drugie dzieci wymagają zajęć takich kompensacyjno-wyrównawczych. No i uczymy się tej matematyki z wykorzystaniem klocków lego, które dzieci uwielbiają.
Lubisz zajęcia z klockami lego?
Tak.
A co w nich jest najfajniejszego?
Matematyka, zabawa. Najbardziej lubię w nich matematykę i układanie klocków. Najczęściej układam różne wieże.
Lubię, jak robimy jakieś zadania, 6 klocków i później jakieś wzorki robić i później kolorować, normalnie się bawić. Zabawa, taka mała zabawa, żeby dzieci się wybawiły.
Projekt został napisany przez nas po to, żeby właśnie przez zabawę tej matematyki uczyć i żeby ją nie straszyć. Trochę czasu zajęło nam opracowanie tego programu, nad którym teraz pracujemy, ale dla nas to też była dobra zabawa, bo z lego się nie wyrasta. W tej chwili łącznie w ramach projektu 24 dzieci jest objętych zajęciami, ale planujemy od września rozszerzyć tę naszą innowację i wdrożyć zajęcia w każdej grupie, czyli tych dzieci będzie blisko 200.